Dobra. Tych kół. Dobra, idziemy do auta. Chwila, moment, dobra. Idziemy do auta i wjeżdżamy na plac do nos. Pozwólcie, że was wepnę tu, żeby mieć dwie wolne ręce. Mam nadzieję, że będziecie to dobrze widzieć, ale myślę, myślę, że ja. Dobra. Już my, już my są w złombolku, kurde. Teraz ino trzeba wjechać do bramy. Dobra. Normalnie nie chce mi się. Przyjechali my z Birmą od tego weterynarza. Wszystko elegancko. dwadzieścia dziewięć kilo waży Birma cały czas. Także stało woga. Jakby to powiedział mój ojciec. No i dobra, dostała zastrzyki. Czekamy na efekty. Dobra, tu muszę nawinąć teraz tak fajnie. Za pierwszym? Ja. Za pierwszym razem, bo tu ciasno fest. I łatwo w coś przydupcyć. Dobra. Ludziska. Jademy z koksem. Wjeżdżamy tu. I wymianka. Dobra, chyba będzie. Chyba będzie, dobra, starczy tego. Ręcznie zaciągniemy, bieg wciepniemy, wszystko, kluczyk wyciągniemy, jakby nam się chciało zawrzeć to auto. Dobra. Idziemy. Trudnicy. Także tego jademy z koksem. A żyć, to trzeba jeszcze naciść, hopie. Bo to jest niemieckie. Dobre. Teraz tak. Łeb do góry i jademy.
Dobra. Wyciągamy to. Wyciągamy to i wyciągamy to. Ciul. Dobra. Mamy. To, to mamy. Mam nadzieję, że coś widać. Czekajcie jeszcze, no zobaczę, czy coś widać. Na tym pieruńskim streamie. Widać coś? Ciul. Ja, widać, dobra. Ja, ino się zaś to tnie jak podupione te. Hmm. No dobra. Co ja, co ja poradzę? Nic nie poradzę. Nic wam nie poradzę. Nic, jademy z koksem. Dobra, ten telefon się domy tu, do kapsy. Jademy z tym. Nie ma czasu. Dobra, pierwsze co to się poodkręcamy. Te kółka. No panie. Dobra. Zadek. A. O, ten siedział. A, jest. Uff. Już już zmachał. Dobra. Dobra. To mamy, to mamy. Teraz lewarek w dół. Mojego trzeba, żeby skitrać, to jego trzeba tak rozłożyć, nie? A teraz do, do auta, on, pod auto on nie wlezie. Takie to. Jademy. Pierona, jaki ty to jest. Ja, ciula, to mi to wlazło, no.
Dobra, teraz fajnie. Jadymy. Dobra, koło w lufcie. I się kręcimy ten. No. Pyk. Masakra. No jest ciekawe, czy mi te koła w ogóle zlezą w sumie. Czy się zaś będę wkurzył. Obejrzymy. E, nawet spoko. Dobra. Pięknie, fajnie. Fajnie zlazło. Dobra, jadymy. Na razie tu. Potem się będziemy martwić. Ja tu mam opisane. Lewy tył. To nie. Lewy przód. To jest to. Się tak fajnie opisał. Jadymy. Opa. Ja, ja wiem, że one hadziajskie są te koła, ale nic wam na to nie poradzę. Zaraz będzie, kurwa, jak na takich kołach możesz jeździć, ja pierdolę. Kurwa, można, no. Dobra. Żeby nie było, dojebiemy to potem. To ino tak, żeby dobrze siadło i tyle. Nie będę tego dopierdzielać tu. Dobra, na dół. Dobra, kręć, panie, kręć. Teraz. W dół. I następny.
O, ten lewarek to on też już tak ledwo zipie chyba. Dobra. Koło jest. Kury. Dobra. No co za pieroństwo. Dobra. Wyleję potem. Nie byda. Przecież płacił, kurwa, jakimś wulkanizatorom, żeby mi koła przeciepli te. Jeszcze jest tak na tyle młody i, sp i sprawny, że się to sam zrobię, kurwa. Dobra, teraz byle tufa nie zlazło. Jest, dobra. O panie. Myślę, że będzie gorzej. Pięknie. O, te opony na przyszły rok to już trzeba będzie chyba zmienić. Bo one już takie, no nie wyglądają za dobrze. Lewy tył jest. O kur... Mi tu w ogóle nie trzymie ten ręczny, ja wiem. Dobra, ale nikt nic nie wie. Cicho. O. Cyk. Dobra. Para, pa, pa. Także Birma już jest nabito już drugi raz tym zastrzykiem, także teraz ino modlić się, żeby to działało jak najdłużej. Dobra. Na dół.
Pięknie. Gibko to idzie nawet. Fajnie. Jesus. Alarmo. Dzisiaj jeszcze czoło, kurwa. Ciulniesz tym kluczem zaraz. O, tu już tak ciekawie nie jest. Ale poszło. Prawie tył. Ba. Tutaj trzymie ręczne. Fajnie. Ale hadziajskie te opony, no. Znaczy te koła. Te felgi takie już zajechane. Co zrobić? Dobra.
A ostatnio, że szmarował ten lewarek. Co on zaś taki ciulaty? Nic nie zrobisz. O kurwa, uważaj co... Co robisz, gościu? Dobra. Rachu ciachu. I po strachu będzie. Dobra. Fajno. Dobra. Wyłaź. Ostatnie. Ach, bo się już cały zmachał. Cały się spocił. Jazda. Panie gazda. Jeszcze pajęczyny tu, kurwa, z pewnicy. Jeszcze będę musiał na sztela jechać, żeby zobaczyć, jak tu mają się sprawy z ciśnieniem w tych oponach. Żeby się nie zdziwił potem na jakiejś trasie. Dobra. Jakby mnie, Mati, jakbyś mnie oglądał, to dociągnę koła, nie bój się. Żeby nie było tak jak wtedy.
Pięknie. Mamy to. Teraz tak. To dajemy tu. To dajemy tu i trzeba dojebać koła. Wiecie, jak to się robi, nie? Jak się dopierdala koła bez klucza dynamometrycznego. Aż ci jebnie w tym, w krzyżu. Jak ci jebnie w krzyżu, to znaczy, żeś dobrze dopierdolił. O. Cyk. Pięknie. Jest. Jeszcze dwa. No. Dobra, siedzi. Ostatnie. Dobra. Siedzi, panie. Chowiemy to. Teraz ten lewarek. No jego zaś trzeba dźwignąć, nie? Teraz. Jego zaś trzeba dźwignąć. Żeby on się tu sam schował. Proszę, jest. Teraz jeszcze cyk. I z tym mam zawsze zabawa. O, jest. Dobra. Zapasówka.
Dobra. Dowalone. Ło, panie. Ale już się spocił. No i teraz, żeby to tak szpetnie nie wyglądało, jak wygląda, to się wciepniemy takie kłopatki. Pyk. I trochę lepiej wygląda. <laughs> Żeby wentyl, bo tu jest, o, tu jest, tu jest taki ding na wentyl i musi ten wentyl wleźć właśnie w ten, w to wyżłobione. Wtedy wam dobrze siednie. Baja. Dobra. Czas operacyjny, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Chwila się trzeba dychnąć. Panie, kurde, pod mi leci na ten kamerę, machen. Zaraz zobaczycie, jak ja wyglądam tej. No wyłaź. Badaj to. Uff, masakra. dwadzieścia trzy minuty, no. To nie ma tak źle. To nie ma tak źle. Ciekawe, czy ktoś to oglądał, bo jak coś, to ja miał telefon z kapi. Mm. Kurde. Normalnie, że się zmachał te. Dlaczego Birma mi... Siema Kati. Czemu Birma mi nie pomaga? No, Birma została w domu. Nie by dają tu... A sorry. Nie by dają tu ciągnął na plac. Bo tu szkła. I... I tak to... Tak to pomyślałem. Nigdy mi Birma nie pomagała, zawsze robię to są. O, masakra. Dobra. dwadzieścia trzy minuty. Nie ma źle. Dobrze, że to się nawet gibnął z tym. Okej. Okay. To tak to wygląda właśnie. A autko wygląda teraz już tak. No nie jest jakoś to pięknie, ale lepiej jakby bez paku, gdy auto wygląda nie.
No. No i co? Tyle. Dzisiaj rano mnie jak coś to może nie, że spina, ale małe przegadywanko z takim panem, który myśli jednak, że pisał z kobietą, ale nie będziemy go wyprowadzać z tego błędu. Jak chcecie, to wam przytoczę to, co ja tu z nim pisał. Czekajcie, no, bo to będzie tu. Ja. Mm. To jest ten filmik, to tam niby nie to. No, jak dla mnie na coś T V, żeby atakował następny, bo na tego samego uwa do tego do do zwania jest trochę podupadła, ale do, do formy to no to mu napisałem, nie? Czerwony kolor szelek, a tak cię zbulwersował, jak pomyśleć, a nie założony. Bulwersuje, śmieszy, wszystko spedalone. Bulwer lub przyjęcia odchodzenie od natury dla zaspokajania swoich potrzeb, ja nie kumam tego, nie? Hmm. No ale co zrobić? Napisałem tam jeszcze, ale to jak chcecie, to se sami zobaczcie. Nie chcę mi się tego wszystkiego czytać. No, tako, taką miałem po, pogawędka. Dobra. Co jeszcze ciekawego chcecie wiedzieć? Ludziska. Zrobione, co zrobione. Wołek tych łopon, jakby się jakiś tam chciał mechanik, czy tam wulkanizatorysz dopieprzyć. Ja coś mi opisane, tych nie opisał i co teraz? No bo nie opisywałem ich, bo będziemy wymieniać te opony na lato. Więc zanim przeciepniemy te koła, no to założymy i wy, wyteguję, wyważy mi nowe opony, więc po co miałem to opisywać? To już potem się obojętnie kajek opona wciepniesz i, i tyle. Dobra, jest tak wykamany.
Normalnie od rana z Birmą i tak wszystko to ten. I teraz na, na biegu jeszcze idę obiad zrobić. Dobra. Trzymajcie się, widzowie. Do zobaczenia na kolejnym odcinku albo jakimś live'ie. Te live'y chyba dużo lepsze, bo mi się jakoś tak lepiej te live'y robi. Dobra.